Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na dzisiaj przygotowałam miks zdrapek za 50 zł i to Crazy 8, Ekstra Pensja, Mega Pensja, Lecą Dolary i Ekstremalny 7. Zapraszam wszystkich do oglądania i zacznę od zdrapki Crazy 8 z numerem 35. Tutaj będziemy szukać ósemek, czarną albo czerwoną i lecimy, szukamy. Mamy 4, 5, 3, 3, 9, 1, 5, 2. Mamy ósemkę, zdrapka jest wygrana, super. I sprawdzamy, co tutaj kryje się. 15 zł. Można wygrać? Można. Następna zdrapka to ekstra pensja z numerem 5. Tutaj szukamy również wygrywających liczb albo dwa razy napis ekstra pensja. Nasze wygrywające liczby takie: 4, 9, 22 i 2. A my mamy 16, 32, 6, 25, ósemka, no było blisko, 22, super, zdrapka jest wygrana, kolejny 22, fajnie, 1, napis i 7. I sprawdzamy, co tutaj kryje się, 5 zł i 5 zł, 10 zł w tej zdrapce. Następna zdrapka to mega pensja z numerkiem 1 i tutaj szukamy wygrywających liczb i też dwa razy napis mega pensja. Takich liczb będziemy szukać: 13, 43, 5, 18 i 36. A my mamy 17 obok, 4 nie ma, 16, 44 kolejny obok, 15 nie ma, napis 27 nie, 37 również nie ma, 6 obok, 28 nie mamy, 45 nie, 7 nie ma, 35, 42 oboki, oboki, 41 i ostatni rząd 19, 32, 46 nie ma, 29 i 38. Tutaj niestety. I kontrolny to potwierdzam, zdrapka jest przegraną. Następna zdrapka to lecą dolary z numerem 16. Tutaj szukamy wygrywających liczb, symbol cash albo symbol monet i nasze wygrywające liczby to 39, 43, 31, 36 i 57. A my mamy 32, zaczynamy obokiem, 58, kolejny obok, 56, lotto, pięknie, 28 nie mamy, 16 nie mamy, 26 nie, 17, 37 nie ma, 35 nie mamy, 12, 59 nie ma, 34 nie, 15, 21, 27 i ostatni rząd, 23 nie ma, 33, 47, 11 i 42. Tutaj niestety i zobaczymy kontrolny C, B. Zdrapka przegrana. I ostatnia zdrapka na dzisiaj to ekstremalnie 7 z numerem 4. Tutaj szukamy siódemku, taki plik albo dolarek i szukamy. Mamy 10, 14, 3, 16, 8, 26, 13, 12, 11 i mamy plik, super, a plik mnoży, fajnie. Szukamy dalej, 6, 33, 30, no wtedy już będziemy na plusie dzisiaj. Super, 5, 15, 31, 19, 25, 9, 28, 4, 18, 29, 24 i 32. I sprawdzamy, co tutaj kryje się pod tym plikiem. 20 zł. I tutaj mamy 40, tutaj 15 to będzie 55 i tutaj 10, 65 zł. A wkład odcinka był 50 zł. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Zostawcie łapeczki w górę, subskrybujcie mój kanał. Życzę wszystkim dużo zdrówka, wysokich wygranych, wszystkiego najlepszego. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia w następnym odcinku. Pa!